Jestem dumny z tego, że po kilku miesiącach wytężonej pracy udało się osiągnąć tak wiele w procesie budowania struktur Twojego ruchu. Jestem pełen dobrej wiary, że ten podwójny proces tworzenia struktur i przygotowywania wyborów do Parlamentu Europejskiego przebiegać będzie dzięki Państwa pracy i zaangażowaniu w sposób niezakłócony i prowadzący nas do zwycięstwa. Chciałem podziękować z tego miejsca za wybór na zaszczytną funkcję przewodniczącego Krajowej Rady Politycznej, a także podziękować wszystkim Państwu i każdemu i każdej z osobna za to wszystko, co dla partii dotychczas zrobiliście i co zrobicie. Krajowa Rada Polityczna zgodnie ze statutem partii stanie się pulsem życia partyjnego. Ze swej strony obiecuję nie używać i nie nadużywać swojego stanowiska do tego, aby forsować swoje przekonania. Będę się starał prowadzić ten centralny organ partyjny w sposób najbardziej demokratyczny, jak to tylko możliwe. Liczę na to, że w tym naszym gronie będzie powstawać koncepcja polityczna działalności naszej partii, że tu będzie bił jej puls, że tu harmonizowana będzie działalność wszystkich struktur, że tutaj porozumiewać się będą ze sobą członkowie zarządu, szefowie województw, szefowie okręgów i wszyscy, którzy z racji pełnionych funkcji wchodzą w skład tego dużego gremium. Mam nadzieję, że to również będzie to forum, na którym normalne w życiu partyjnym spory, dyskusje będą artykułowane i w sposób konstruktywny rozwiązywane. To ciało będzie żyło. Będziemy się spotykać prawdopodobnie około raz w miesiącu. Prezydium, które wyłonimy, będzie się spotykać również nie rzadziej niż raz w miesiącu. Będę dbał o to, aby nie były to tylko spotkania kurtuazyjne. Będę chciał, aby te spotkania rzeczywiście stanowiły jądro życia partyjnego. Jako że jesteśmy już nieco spóźnieni, a program nasz jest bardzo napięty, przed nami za chwilę wybory, które dokończą proces konstytuowania się Krajowej Rady Politycznej.